Cyclops inbound.
Siema, ja jestem Oski544 i witam w kolejnym odcinku z serii Logitech G27. W dzisiejszym odcinku znowu pogramy sobie w grę Test Drive Unlimited, ale jest taka pewna niespodzianka, a mianowicie
Ja jestem razem z Oskim, czyli Rafiki517 będzie towarzyszył w trakcie jazdy.
właśnie, mój partner do Test Drive Unlimited jest obecny ze mną, który siedzi w tym zabójczo ślicznym Fordem GT zielono-czarno-białym. Zielono-czarno w sensie lakier opalizujący ma.
Metaliczny, metaliczny.
A nie opalizujący?
Metaliczny, no w grze jest metaliczny. No chyba że źle przetłumaczyli.
Dobra, no bo opalizujący to ja wiem, że to jest dwukolorowy.
No.
Dobra, ja dzisiaj będę jeździł z samochodem Scion S7, a Rafał Fordem GT.
No.
Postaram się nie wciskać gazu do dechy, bo zostawię Rafała w tyle. Bo wiadomo, jaki jest samochód ten w porównaniu do Forda GT, co ja mam jeszcze na poziomie trzecim ulepszony.
Ja też mam trzeci poziom, ale wiesz tam.
No, mój samochód jeździ 410, nie wiem jak.
No ja się ładnie do kamerki teraz może pokażę, siema, tutaj tak wyglądam, nie? Jeśli kamerka nie zawiedzie i nie przestanie nagrywać w trakcie, no to będziecie mnie widzieli, nie? No jak nie, to dobra, coś się wymyśli.
Dobra, to co, zaczynam jechać. O kurde, timer, czekaj, chwila, chwila. Sekunda, odpalę timer.
<laughs> I tak zawsze, i tak co odcinek timer. Jesteś najlepszy.
<laughs> Bywa. No, głupi telefonie, dawaj, nie odmawia mi teraz posłuszeństwa, jak ja mam nagrywać.
Dobra, ja już ten silnik odpalam.
No to odpalaj. Pokazuj trochę. No. Słyszę. Tak 24 minuty, nie?
No.
Dobra, timer odpalony. Tu się wszystko idealnie, pięknie, ślicznie nagrywa.
No.
Jest okej. Dobra, to ja też odpalam silnik.
Dalej, nie będzie słychać.
I ja może jeszcze radio w dodatku włączę, cichutko.
I tak to słyszę, dobra.
I możemy jechać, co?
No. Dajesz. Może ja pokażę z zewnątrz mój samochód, to czy tam... Dobra, nie chcę. U ciebie będą to oglądać.
Bo u mnie już widzieli z zewnątrz.
Czekaj. Oto jest mój piękny samochód. Dobra, jedziemy. Aj.
Przepisy.
Nie przewidziałem, że jedziesz z przepisów śmieć nie.
Dobra, dawaj, wyprzedzamy go.
Ups. Piąteczka za autobusem. Aż tak wolno nie musisz jechać. Ale nie przesadzaj.
<laughs> No dobra, niech ci będzie.
Dobra, umówmy się, że póki nie jesteśmy na wyścigu, jedziemy normalnie.
Dobra.
To 150 może.
Normalnie, jest tylko 150.
Pokażę ci, jak ja jeżdżę normalnie.
Tu jakaś ciota się z Fordem GT wpieprza.
Ale dziwnie, że pojechałeś.
Co to było? Za tobą jadę.
Aha, bo mi ktoś przed nosem wyjechał.
To ten w tym, Viperem. I szósteczka, zamiast piąteczki.
A ja jadę na piąteczce. Ej, zakręcić? Aha, opanowałem. Jadę na piąteczce.
Czekaj, nie jedź, to nie jedź, zawróć, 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 zawróć. Dziękuję.
To jest.
Dawaj na tamtą drogę, tamtą prostą.
Gościu nas śledzi.
Daj spokój, ja na niego nie zwracam uwagi.
Kurde. No uderzył mnie w plecy, gościu mnie prześladuje. Może tepnijmy się gdzieś z daleka na mapie, co?
To się nie odnajdziemy, będzie 2 godziny szukać.
A gościu nas ten będzie prześladował teraz. No jestem za tobą.
Dobra, to jedziemy, dawaj gaz do dechy, jak tylko możesz. Ja daję czwórka i gaz do dechy.
A ja, ale skróty. Trójka i szóstka. Wiesz co, teraz pewnie, że nie umiem jeździć, nie?
Jasne.
Po prostu nie chce mi się bawić w zmianę biegów, bo kurde nawet prawie na hypersporcie po prostu nie wyrabiam z żadnym przyspieszeniem.
Jadę 400!
A jadę 336, szybciej nie pojadę. A wiesz co, poczekaj, może na Koenigsegga zmienię?
Nie, proszę nie.
A. Zrobię to dla ciebie. Na Koenigsegga zmienię i będę się rozbijał wszędzie jak leci.
No dobra, jak chcesz.
Dobra, jakieś kryjówki.
Muza.
Aha, mapa, tu była mapa.
Specjalnie wgrałem piosenki, do których mam prawa autorskie, żeby móc puścić je na filmiku.
No. A ja do nich nie mam i tak je będę w moim filmiku miał.
One są darmowe. No, jedynie niektóre kupiłem, one są darmowe.
Dobra, lista, gdzie jest mój Koenigsegg? Koenigsegg.
A ty przypadkiem go nie sprzedałeś?
Nie, kupiłem nowy.
Masakra. Weź idź stąd, gościu.
No. A może wezmę mojego tego Enzo, co? Ferrari Enzo.
No dobra, weź Enzo.
Czekaj, czego w ogóle mam jeszcze? Ale będę jechał na łopatkach, żeby się pobawić. Podobnie jak ty nie lubię tego. Albo go sprzedałem, dobra. Nie, ja sprzedałem Ferrari Enzo w zamian za Koenigsegga.
No to Koenigsegiem dawaj.
Dobra, biorę Koenigsegga. Koenigsegga, jak tam mówisz.
Mój piękny czarny Koenigsegg, gdzie ty jesteś teraz? Tu jesteś. Gościu cię dalej prześladuje.
Wiem.
Trzymaj się trochę.
Czekaj, czekaj, jeszcze nie tepaj się. Ja chcę go zgubić.
Nie tepam się, jadę do ciebie, tu.
A, spoko. No nie, co za ciota. Wkurza mnie tym Viperem.
Mówię, tepnijmy się gdzieś w ustalone miejsce.
Żeby on się przypadkiem do nas nie tepnął.
Nie powinien nas widzieć, jak się próbujemy, jak będziemy tylko we dwóch, to spokój. Przecież jakoś się dało izolować, nie?
Możliwe.
Jakoś się dało chyba. Dobra, spróbujmy, przenieśmy się i spróbujmy.
Albo napisz do niego, żeby nie jeździł z nami, bo nagrywamy. Po angielsku dawaj.
A, czekaj.
Wjechałeś w rów.
Wiem, że wjechałem, ale piszę. Walić go, jedziemy. Ale co, czekasz? Czekasz na coś?
Nie, jedź. Jedź, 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 jedź.
Wstyd, nie wrzuciłem dwójki, ale wstyd.
Ja już na piątce jadę.
A ja tracę panowanie, jak to bywa?
A! Haha.
Jak to bywa z Koenigseggiem, ja zawsze tracę panowanie. Jeśli nie jadę bez asysty.
No dawaj, jedź, jedź, jedź przed siebie.
Tutaj się nie da rozpędzić w ogóle. Może gdzieś na autostradę?
No kurde! Czekaj.
Shit. Perfidnie nie mogę złapać opanowania nad tym samochodem.
Nie wiem, czy widzowie cię w ogóle słyszą, ale powinni.
Powinni mnie słyszeć, wiesz? Mam taką nadzieję przynajmniej.
Gdzie ty jesteś?
Trochę daleko? Jakiś kilometr od ciebie.
A, widzę, dobra. Jadę.
Gościu się nie uczepił.
Jadę do ciebie, jadę. Bo mi wyświetla czasami raz niego, raz ciebie.
Gościu się nie uczepił, no.
Tego.
Może ja gdzieś na autostradę wbiję.
Tutaj mi obowiązują w Silent tylko dwa biegi. Trzy. Jedynka, czwórka i szóstka.
No w zasadzie mnie też powinny obowiązywać te same.
Jedynka tylko po to, żeby startować w miarę wolno.
Ja się.
Czwórka, żeby się rozpędzić tak troszeczkę, a szóstka, żeby już na maksa dać.
Gościu się nas uczepił na lamę.
Aj, dobra, czekaj. Bo się wywaliłem, tepaj się, ja się tepam gdzieś tutaj i tepaj się Za mną. Tu jest ta prosta droga.
Ta u góry?
Tak. Dobra, tepaj się do mnie, ja sobie jeszcze chipsa wezmę. Chipsa.
Nice. A, oczywiście głupia myszka nawala. Jak to bywa.
Może grę ściszę.
Tu jesteś. Robimy sobie wyzwanie?
Czekaj.
Mam ustawione 2000. Rzucić ci wyzwanie?
Ja lepiej... No, może tak, bo ja lepiej...
Lux. Tir. Ale gafa.
Ja lepiej wyzwania nie rzucam, bo u mnie stawka jest maksymalna 10 tysięcy.
Co? Tak, bingo. Ustaw tę prostą.
No wiem.
Ja ustawiam.
Ja, bo ty mi rzuciłeś.
Patrz tutaj do tego miasta, możesz ustawić, nie? Jakby dało się ustawić więcej punktów kontrolnych, to byłoby też dobrze.
Da, nie, tu się chyba nie da. Nie, tu się nie da.
A potem coś normalnego. Ja se z trójki ruszę.
Ja jedynka.
Albo z dwójki. Problem?
Start mam lepszy. <laughs>
Kurde, bo... Już wygrałeś, ja mam poślizg.
Co masz?
Poślizg.
Aha. Dlatego na początku dawaj na jedynkę, jak możesz gaz do dechy, a potem tak kontroluj gazem. Jeżeli wiesz, że wpadniesz w poślizg, to dawaj na pół.
Powiem ci, że nie. Tym Misekiem nie da się tak przyspieszać, wiesz? Bez asysty po prostu tym samochodem nie da się jeździć.
Zaraz go wezmę, to zobaczymy.
Co?
Zaraz go wezmę, to zobaczymy.
Trzeba mieć naprawdę szczęście chyba.
Zobaczymy.
Wygrałeś już ten wyścig.
No wiadomo, jak jadę 400 prawie. Już widzę metę. No, jadę 400. I rzucam mną.
Ja dobrze jestem, że jakbym nie cisnął gazu, to ja chyba, wiesz, bo to...
Eee!
Dobra.
O, widzę cię.
Wstyd. Wstyd dla mnie. Takim samochodem. Nie ma co się wygłupiać.
Wziąć Koenigsegga?
Nie, ja biorę z powrotem mojego Forda GT, albo coś, co lubię, czym lubię jeździć i się po prostu nie będę rozbijał na siłę.
O.
Dobra, jakie mam samochody? Dobra, niech pozostanie... Albo dzisiaj może coś wolniejszego. Jak wolisz?
A co masz mocniejszego do zaoferowania?
Wolniejszego mówię.
A.
Mogę wziąć Gallardo Spidera nieulepszonego.
Ale on... Nie, bo to będzie... Nie będzie zabawy ze skrzynią.
Dobra, biorę Forda GT. Zawsze stary, sprawdzony Ford GT najlepszy. Nie, ten samochód mnie rozpasuje.
A ja jadę stare sprawdzone 196. 8.
Dobra, co ja się będę oszczędzał, jestem na tej prostej.
Dobra, gdzie ty jesteś?
Woohoo! Ale jazda!
Od razu lepiej się rozpędza.
Woohoo! O, szlak! Aż się oplułem. <laughs> O, moja chata. Ja mam tu chatę?
To chyba ty masz wszystkie chaty na tej wyspie.
A no tak.
To tak mówiłeś.
No, dwóch mi brakuje. Do tego save'a mam.
Co tu teraz?
Ten save, na którym grałem rok temu, w tym pierwszym Test Drive Unlimited 1, to nie był mój save teraz. Teraz mam inny save.
No. Ciekawe ile mi tego.
Teraz mam stary save z 2000, chyba bodajże 10.
A właśnie jak go odzyskałeś? Czy nie?
Znalazłem go gdzieś na dysku przenośnym.
A, ale szczęście tej.
No.
No.
No i co?
Tutaj wyhamowanie zajęło mi jakieś 200 metrów, może dłużej. Dobra, wyjedź z tej bramy.
Gdzie mnie widzisz?
Utknąłeś w bramie.
A u mnie brama jest otwarta.
Nie? A wiesz, jak u mnie to wyglądało? Że się przebijasz przez tą bramę przez grafikę i normalnie ryszesz o nią z iskrami. No, u mnie się przebijasz przez tą bramę na iskrach i w nią ryszesz.
Widzisz, jaki glitch?
Epickie.
<laughs> Odkryłem nowego buga.
Ja nie...
Przejeżdżam przez niewidzialną bramę.
Ale dla ciebie jest ona otwarta, dla mnie zamknięta, dlatego jest taki błąd, nie?
Wiem, no bo ty nie masz tej chaty, ja mam. Czekaj, zobaczę.
I mi wyświetla, jakbyś się o nią obijał i przejechał w końcu.
A, wiem, co to jest za chata. Dobra, czekaj, ja już do ciebie wracam.
Dobra.
Objadę tylko ją dookoła, bo inaczej nie chcę zawracać.
Ale ja będę przecież sobie jadł późno obiad teraz.
Utracono połączenie sieciowe, lol.
Nie rób mi tego! Nie rób!
Po prostu zalogujesz się jeszcze raz na TDU. Bo...
A ja muszę czekać na ciebie. Dobra, to ja se pojeżdżę trochę. Ja sobie wybiorę jakąś trasę, której jeszcze nie eksplorowałem i se po niej przejadę.
Okej. Ja się do ciebie tepnę.
O, tutaj mam taką całkiem ładną trasę górską. Zobaczymy, ile ona mi zajmie.
Na pewno dużo. <laughs>
Po środku wyspy taka trasa górska, zresztą za chwilę zobaczysz, o co chodzi. Jak ustawię i ustawmy sobie cel GPS tutaj.
Nie gadajcie, że mi się jeszcze z serwerami nie połączy.
Okej, ile kilosów w górach?
Nie połączy mi się z serwerem.
10 kilosów w górach do przejechania.
Ja pierdzielę zawsze coś, no akurat nagrywam.
Czekaj.
To się musiał...
O! <laughs> Kamera dalej nagrywa, jest dobrze.
Aha. To się cieszę. No kurde!
A ja sobie wjeżdżam w trawę, patrzę na kamerkę.
Odrzucił 7, odrzucił 7 na razie tych. 7, no jak to się mówi. 7 klatek odrzucił. Na całe 27 tysięcy.
Dlaczego?
No bo ma tak, że te źle nagrane klatki odrzuca, odrzucił na razie ich tylko 7.
Mhm.
Nie wiem. Okej.
Na pewno mi się zaciął. No jasne.
A ja se spokojnie jadę po trasie.
Poczekajcie, włączę jeszcze raz.
A, i co jeszcze może? A, tak tylko napomnę dla moich widzów, że stwierdziłem, że zmienię sobie nazwę serii z Escape'ami, ponieważ tak doszedłem do wniosku, że Escape z Minecraft bardzo durnie brzmi. To nie ma w ogóle najmniejszego sensu. I teraz ta seria będzie się nazywała... Czekaj. To zapomniałem, jak ją nazwałem nawet.
Dobre. Więc to teraz ja z tą normalnie gadam, ale...
No. Minecraftowe ucieczki, o.
Słyszysz?
No, mów.
Teraz z tą normalnie gadam, ale możliwe, że u mnie na kanale będzie cięcie. Nie, jeszcze nie wiem, ale zobaczę.
No, dobra, ale u mnie nie będzie tego cięcia. Ja sobie jadę spokojnie. W każdym razie <laughs> seria nazywa się Minecraftowe ucieczki teraz. Jeszcze muszę tylko teraz nową grafikę zrobić do tego.
To ty po prostu przetłumaczyłeś to na polski. No i tyle.
No, może nawet nie zastanawiałem się, że to przetłumaczę.
Aha.
No ale wiesz, nie? Ty masz Minecraft Escape i gwiazdka z numerkiem.
Tepam się do ciebie.
Na przykład Bremu ma też Escape Minecraft, takie rzeczy, no tego nie ma sensu powtarzać w kółko, nie? U każdego to samo. Jak ma nazywać, to ja już wolę, żeby się nazywało bez sensu.
Ta droga jest zablokowana. Gdzieś ty zawędrował.
Tam gdzie ja jestem ja?
Tak.
Bo ja jadę w górach. Prawdopodobnie tędy jeszcze nie byłeś. Mamy tutaj piękne widoki w górach.
To czekaj, ja do ciebie jadę, bo mam blisko drogę.
Masz z drugiej strony pewnie, nie? Pojedziesz mi prosto w dziób. Zgadłem?
Nie. Po prostu dojadę kawałek.
Ale od której strony ty będziesz mnie gonił, czy będziesz jechał od tyłu?
Nie wiem, zależy w jaką stronę ty stoisz.
Czy ja jadę na północny, tak, północny chyba wschód.
I to, walnąłem samochód, ale żyję dalej.
Wiesz, jak to łatwo sprawdzić? Włączasz mapę, patrzysz, gdzie jestem, po czym robisz jeszcze raz wyłączenie i włączenie mapy i widzisz, gdzie się ruszyłem.
A po co? Wystarczy, że poczekam, bo ona się odświeża.
A mam jeszcze 3 kilosy do skończenia trasy. W każdym razie, o, może tak, ja jadę na środek wyspy, nie?
Ale góry fajne. Nie dobijaj mnie. Bo nie dotrę do ciebie.
Czyli ty jedziesz jednak od zewnętrznej, czyli mnie gonisz po plecach tam?
Możliwe, że to jest tu. Czekaj. Stój w miejscu.
Ale bez sensu, nie będę stał w miejscu.
A, stój, kurde, stój w miejscu. Jadę do ciebie, jestem na tej drodze.
Ile ci zostało do mnie, nie?
Gdzieś około kilometr.
Ale podjedziesz z tyłu czy z przodu?
Nie wiem, od tyłu.
No.
Stój w miejscu, proszę.
Ja. A czym jedziesz teraz?
Silent.
A Silent chcesz po górach jechać?
No dlaczego nie?
Przy okazji odbija się mój głos w twoich głośnikach chyba.
Nie.
Znaczy przed chwilą mi się odbijał.
Tak czasami jest. Dobra, na razie nic nie mów, bo ja spróbuję włączyć chociaż raz muzę na całą petę, nie żeby widzowie mieli. No i jak dojadę, to... No, bo ja wiem już, gdzie ty jesteś. Stój w miejscu, wystarczy, dojadę i będzie okej, okej?
Aha. O nie, ten gościu do mnie się tepnął znowu. Ten gościu się znowu tepił.
Wiem, zauważyłem. Tam trzy osoby.
No właśnie się do mnie tepał. Właśnie się do mnie tepnął i zaraz się popisuje chyba w Lamborghini. Tak, Lamborghini się popisuje naokoło mnie. Driftuje sobie. Wiesz co, ja zrobię taki numer, że ja grę spauzuję. Powiedz, ile ci zajmie dojechanie do mnie.
Czekaj.
Czy może już jedziesz?
Jadę.
Jesteś z tyłu?
Dobra, ja włączę muzę na petę, okej?
Obawiam się, że przypadkiem tego gościa chyba kiedyś dodałem do znajomych.
Spoko, dobra, ja włączę muzę na petę całą.
Dlatego się tepam. No to my sobie posłuchamy tej jednego ładnej muzyki, nie?
No. Kur... Co za gówno. O, to jest lepsze.
Oj, oj, przynudzasz.
O.
Wiecie co, może też puszczę muzykę. Kilometr ci został do mnie?
Ja.
O, właśnie bym zapomniał. Przepraszam za kiepską jakość dźwięku z mojej strony, ale wiecie, nie? Nie mam takiej porządnej kamery, żeby sobie nagrać osobną ścieżkę dźwiękową. Także wszystko się będzie mieszało.
Nie będę czekał, jadę.
Aj!
Wiesz co, stwierdziłem, że nie będę na ciebie czekał, bo ty na pewno kilometr ode mnie nie byłeś.
No ja jestem teraz kilometr od ciebie i nie oddalaj się, bo ja z tym samochodem nie wyrobię.
To sobie weź wolniejszy.
W życiu cię nie dogonię. No już mam kilometr 100, fajnie. A byłem już 800 metrów. Ja tym samochodem maksimum na dwójce mogę jechać tu.
Tu jest już prosta dalej, za tymi zakrętami.
No.
A, uwielbiam mądrość NPC-ów z TDU jedynki. Po prostu jak ja jadę lewą stroną, to on musi uciekać skręcając w lewo i prosto we mnie, nie?
Tak.
Dobra, ja się zatrzymam na skrzyżowaniu i sobie wybiorę nowy cel trasy, a ty możesz mnie gonić jak chcesz.
Spoko.
Tu mam teraz jakieś osiedle do obrobienia. Wow. Tą trasę? Może tą trasę, albo nie. O, gościu się przynajmniej od nas odczepił, chyba znudziło mu się.
Nie, dalej jest. U mnie. Do mnie się tepnął, kurde.
Bo ty jedziesz, a ja stoję.
Lamborghini. Co głupek.
Może pojedziemy na tą taką wyspę, wiesz, ten znak teleportu do niej.
U mnie znikłeś, dlaczego?
Bo za mapy wyszedłem.
Aha, to ty się tepniesz teraz do mnie.
Dobra, ale to może pójdziemy na tą wysepkę tutaj, tą fajną, wiesz, gdzie trzeba do nią się dostać teleportem. Co?
A, no.
To ja się tepam w ten prawy róg mapy, jedziemy tam, nie?
Ty. A znasz, wiesz, gdzie jest teleport?
Coś tam... Tak, wiem gdzie jest teleport, już tam raz czy dwa wjechałem. Mam nadzieję, że trafię. Tam trzeba wjechać i na tym paśmie górskim się pchać, nie?
Tak. Jest gdzieś tu.
Będzie kolejna krytyka, bo se z trójki ruszyłem.
Ja inaczej nie ruszam. I musisz wjechać w ten znak 1 z minimum prędkością 60 na godzinę, wiesz o tym.
Aj. Ja się rozpędzam do maksimum po prostu. Gdzie ty się tepnąłeś?
Tutaj.
800 metrów dalej? A to przypadkiem nie jest tutaj, gdzie ja teraz wjeżdżam?
Nie. Chyba. Gdzie ty jesteś?
Mi się wydaje, że trzeba było pojechać na paśmie górskim.
LOL. No właśnie, no to jest tu.
Ale ja nie mogę się, przecież nie można się tepać indziej niż ten. Aha, bo tu się tepnąłeś się trochę bliżej, fuck.
No.
Nie przewidziałem wjazdu, poczekaj, ja cię dogonię. Mam taki samochód akurat, że idealnie się nadaje na terenówkę.
No mój też może być taki.
Jak widzowie zobaczą, jak ja popylam, znaczy widzą w zasadzie, jak ja popylam sobie na tym polu, nie? Tak z oś stówą.
Tu gdzieś to jest.
Tak, tam w rogu powinien być.
No nie widzę.
Albo kawałek dalej, wiesz? Być może jest kawałek dalej.
Baba, nie wiadę, nie wiadę. Kurde, no zjechałem!
Tepanie się do mnie nie uda, nie?
Nie.
Jeszcze większy fail będzie, jak nie znajdziemy tego, bo zapomnimy, gdzie to jest.
Ja wiem, gdzie to jest.
A, nie, nie, dobrze, teraz będzie dalej, tam kawałek dalej. Tak, taki musi być, taki fajny cypelek musi być tam, zobaczysz zaraz.
Fajnie. Tak.
Tylko tak, żeby nie spać z tego pasma górskiego.
Masakra. Ja się wracam.
Wiem, że musisz się wrócić, innej opcji nie ma. Ile zostało ci czasu na timerze?
No. 5 minut.
To chyba tutaj był.
Tak, z 7 będziemy.
Nie, tam był. O, jestem blisko. Już mi się wydaje, że jestem blisko. Też wydaje się, a trafiłem jest jeszcze dalekie od prawdy. Gdzie ja jadę? O, tylko mi nie mówcie, że... Jesus. Gdzie ja się pcham? Będzie pośmiewisko, jak nie trafimy.
No.
Nie no, ale kurczę, kiedy ja tutaj ostatni raz byłem? Pół roku temu wjeżdżałem.
No ja chyba też, jakoś tak.
Zjeżdżamy z pasma górskiego, to już jest chyba za daleko.
No ty zjeżdżasz, nie ja. A ja chyba to wiem, gdzie to jest.
Ehe.
No nie zjeżdżaj!
Coś mi się wydaje, że jak wyjdę do mapy, to będę musiał się cofać teraz.
No kurde.
Aha, mi się wydaje, że jestem dopiero w połowie drogi, wiesz?
Już jesteśmy po czasie, lol. Szybko.
To już jest dawno po czasie?
Już jesteśmy 10... O ja mam ten znak, mam!
Gdzie? Tu. Tam był.
Jest!
Czekaj.
Czytuję, proszę czekać, jestem na wyspie.
Tak, sekundę, gdzie on był?
Oh yeah!
Tutaj był znak. Ja.
Wiedziałem, że trafię.
Teraz ja muszę do ciebie tam pojechać, bo kurde.
Jedź cały czas przy skrajnie.
Byłem
Musi być skrajny koniec.
w kraju, nie?
O. Coś takiego.
Ja w ogóle pojechałem, ja pojechałem w ogóle dwa razy dalej, niż ten znak był. Wiesz?
Aha. Wiesz, że my już kończymy, bo nagrywamy dziś około 25 minut, 6, 7.
Dobra, możemy sobie kończyć tam już.
Ja tylko objadę tą wyspę.
No, ty mi pokażesz tą wyspę, a ja zamierzałem to zrobić. Zamiast tego pojechałem dwa razy za daleko.
Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał, bo był taki na luzie.
No, taki na luzie, taki troszeczkę, zbyt na luzie może. Nie, nie, był dobrze, żartuję.
Ale suchar.
No, wyszedł mi suchar, nie?
Da.
Niech zgadnę, ten znak był gdzieś tutaj? Czy nie? A wiecie co? Może przełączę kamerę.
Dobra, objechałem już całą.
Weź mi tak chociaż według minimapy powiedz, jak blisko jestem.
Troszeczkę dalej musisz. Dobra, to my już kończymy odcinek i ostatni chips, ostatni chips.
Aha.
Oh yeah.
Akurat chyba trafiłem na ten znak.
Spoko.
Tylko zobaczę, czy dojechałem. O, dojechałem, no patrzcie. No i jestem akurat na wyspie.
Spoko. Dobra. To my teraz skończymy odcinek. O, jesteś też. Więc kurde, nie mogę. Więc komentujcie, subskrybujcie mój
Zarówno jak i mój kanał.
kanał na YouTube. Jestem Oski544.
A ja Rafiki517.
I do zobaczenia w następnym filmie, jak kogoś... Co?
Ale super.
Masakra, co to było? Dobra, jestem Oski544, ty Rafiki. I do zobaczenia w następnym filmie, jak kogoś się na moim i twoim kanale, więc na razie.
Cześć i czołem.
Masakra, jakie zaplątanie to było. Ludzie! Nie wytrzymam.